Oby tylko nas nie sponiewierało. Oj, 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 oj. Mam nadzieję, że tędy da się przedostać. Super. I brawo. I tak, uleczyliśmy się. Świetnie. To nadal zamknięte. No to nie mamy... A tutaj było chyba... Nie, tutaj już byliśmy przecież. Nie mamy innego wyboru, jak tylko iść tutaj. Jestem pewien, że wszystkie trzy strzały w niego weszły, ale to przetrwał. Panaceum, usługi medyczne. Może coś ciekawego tutaj. O! A... Wziąłem wieżyczkę. Już po wieżyczce. Nie! Oj, rety, to jest wieżyczka strzelająca rakietami. Wow, wow. A to jest, o ile pamiętam, przewód zwalniający przepływ płynu. Bach, bach. No i mamy to. Dobra. Teraz to jest wieżyczka sojusznicza. Bandaże. Amunicja przeciwpiechotna. O, to właśnie lubię. To mi się bardzo przyda. I apteczusia.
Come on. Please, just give me a break. Just a break.
No, chyba ktoś tam przeszedł. A został potraktowany rakietą.
Fine. Care? Give me a break. Oh!
Słyszę kamerę. Zaraz zobaczymy. O! Może uda nam się ją dosięgnąć pięknie. Nie tak, nie tak. No, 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 gdzie jesteś? Dobra, tutaj jesteś. Spowolnienie. Dojdziemy do tego. Zrobimy coś takiego, o. I do sejfu się włamiemy, ale użyjemy autohakera. Ładne skarby, ładne. Czuję, że tu może się zrobić za chwilę gorąco. Albo i nie. No proszę. Czy to nie jest przewód wentylacyjny? Mamy plazmid, łomiarz. Tonik bojowy. Łomiarz rozwija górną część twojego ciała tak, że możesz posługiwać się tępymi narzędziami z większą siłą i skutecznością. Super. Ale ja praktycznie się nie posługuję tępymi narzędziami. Tylko korzystam z pistoletów i innych takich maszyn. A ta pani co tutaj chciała? O kurczę, nie, nie chciałem pić whisky.
Clinical trial lot 44, Dr. Suchong, client Fontaine Futuristics. Subject is white male, one Roland Wallace. Can you hear me, Mr. Wallace?
Yes, sir, Mr. Suchong, sir.
Very well. Right, I'm introducing lot 44 now. We've codenamed the lot 44 Enrage because of its tendency to... Nurse? Hold him down! Nurse!
Chyba medyczny eksperyment przeszedł najśmielsze oczekiwania.
Dobra, uruchomiliśmy tą komorę witalną. Vita Chamber. Jest wreszcie! Piękna. Ups. Ups. Jednak... O kurczę. A!
Me. Who's the painted? Oh, yeah. Clean it up! Clean it up!
No, to było miłe, tak. To błagam. No tak, po zabitych przeciwnikach zostawiają takie kasetki. Zostawają takie kasetki. Zostają takie kasetki. <laughs> No dobra, gdzie tutaj sobie pójść? To nie wygląda za przyjemnie. No to może najpierw pójdziemy sobie tutaj. No to jednak może najpierw pójdziemy sobie gdzie indziej. No to ale... Dobra, pójdziemy sobie gdzie indziej najpierw jednak.
The moon belongs to everyone. The best things in life are free.
Czujecie ten klimat lat 20.?
Stars belong to everyone. They gleam there for you and me. The flowers in spring,
Niestety nie umiem zanucić. O kurczę, nie, kończy mi się czas. Dobra, dobra, sytuacja opanowana.
Dobra, dobra, mamy to pod kontrolą. Tylko jeszcze... O, dobrze jest. A, tu już jest. No proszę.
Honey, the moon belongs to everyone. You know, the best things and the stars, they belong to
A to wygląda na jakieś improwizowane pole tenisowe. Prowizoryczny miotacz piłek zrobiony z wieżyczki.
Clinical trial lot 23, Dr. Suchong, client Fontaine Futuristics. Work on telekinesis plasmid proceeding well. Lifting objects at distance presents no problem. Moving objects through space, no problem. Cannot stop speeding bullet, but can catch and throw faster moving object. Problem not with plasmid. Problem with reaction time. Suchong just get new idea for plasmid.
No to chyba mamy plazmid telekinezy, drodzy Państwo. Podnieś siłę umysłu. Siłą umysłu ciężki przedmiot. Ciśnij nim w swoich wrogów. Czy warto mówić coś jeszcze? Skończyło ci się miejsce na plazmid i musisz go wymienić. Możesz dokupić więcej miejsc w ogrodzie obfitości. W zmienione plazmidy można się ponownie wyposażyć w banku genów. No dobrze, bank genów. Ale teraz możemy zastąpić. No, bardziej nam się chyba przyda błyskawica czy spopielenie? Błyskawica.
Throw objects at foes. You can even catch grenades and throw them back.
Pamiętajcie, nie odrzucajcie butelek ani talerzy, kiedy kobiety w was rzucają. To jest niedobre zachowanie. Nie po dżentelmeńsku. Przytrzymaj lewy przycisk myszy, aby chwytać obiekty. Puść lewy, aby nimi rzucać. Wciśnij V, aby je upuścić. Oho, lewy przycisk. Chwytać, puść. No dobra, zobaczymy. Ui! Pach. O!
Okay. Ups. No chodź tutaj, chodź tutaj. Dobra, dobra, już się nauczyłem, nie rzucaj we mnie. Kurczę, ale coś może jeszcze jest tutaj. W środku. Kto wie. Jakieś znajdźki. No chyba nie. No dobra, czyli mamy plazmid telekinezy. No mały włos bym tego nie zauważył. I możemy... O, tego tutaj nie było, co?
At the German prison camp, they put me to work on genetic experiments on other prisoners. They call me Das Wunderkind, the Wonder Child. Germans. All they can talk about is blue eyes and the shape of forehead. All I care about is why is this one born strong and that one weak? This one smart, that one stupid. All that killing. You think the Germans could have been interested in something useful?
Nie sądzę. Dobra, włamiemy się do tego. Co by żaden wróg nie mógł się uleczyć. No dobra, pójdziemy taką ścieżką. I mamy to. No, nie chcą nas tutaj wpuścić. No dobrze, i tutaj też nas nie chcą wpuścić. A tam jest wieżyczka strażnicza, to się jakoś przemkniemy. No nie powinna nas dosięgnąć. Cholera. Ale może dzięki temu... Dobra, trzeba coś wykombinować. No, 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 no. Opla i opla.
No nie jest to skomplikowane, ale dostarcza wiele, wiele fajnej zabawy. Może sobie z shotguna postrzelamy, w końcu mamy dużo tej amunicji. Co to mi spadło na łeb? Popielniczka, powiadasz. Oho, oho, nie, nie podoba mi się to. Że ty wcale... No nie wiem. Wolałem się upewnić. Co tutaj przebiegło? Tylko czeka, aż podniosę ten plazmid. Ło! <laughs> Można się trochę przestraszyć. Oho.
Tenenbaum. Sometimes I pity the little freak. Such a tiny imagination. Content to sit there with the tanks of Adam tweaking and optimizing. I need to create. Adam is a canvas of a genetic modification. But the plasmids are the paint.
Oto najpopularniejszy produkt Włamspryt. Szybki haker daje ci więcej czasu na włamanie się do dowolnego urządzenia elektronicznego. Teraz czas jest po twojej stronie. Zmniejsza szybkość przepływu podczas łamania zabezpieczeń. No cóż, weźmy to sobie. Oho. A tutaj mamy przejście.
Darling, is that you?
Nie, to nie. To nie twoje kochanie przyszło. Same pyszności. Nie, nie chcę wyłączać telewizora. No. No i wódeczki się napiłem. Chipsiorki. Cała uczta.
No i słyszę już. Nie, tutaj byliśmy, to nie ma co tutaj wchodzić. Dam głowę, że kogoś słyszałem.
Finest? The finest.
Nie, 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 spokojnie żyjcie sobie. Ja wracam do mojego zadania. Widziałem, jak tutaj coś się świeci.
Darling, there's proper folk here. You don't
Jezu, co z niego tak kiepsko życie schodzi?
Your kind isn't welcome here.
Strasznie wiele trzeba było w niego amunicji władować. Dlatego moje działko mnie trochę połaskotało. No dobra, idziemy.
You know what they do to vagrants in Rapture? They hang them!
Gadaj sobie zdrowa. No i znowu mamy wielkiego tatusia. Big Daddy. Yo mama. I'm your Big Daddy.
Wallet a little light? At Surgical Savings, we'll happily work out an affordable payment plan for any major procedure.
No dobra. Ty, i co? To do mnie leci od razu?
Potentially terminal illnesses won't wait until payday, should you?
Dobra, użyjemy nowego plazmidu. Już po tobie? Nie. Ała? No nie, no ale chodź tutaj. No, chodź tutaj.
Hide, Mr. Red. You question my judgment.
Dobra. Sklirowałem derbis. Jeszcze we mnie chcesz rzucać?
Help me find this nurse.
No, to chodź. Dobra, oberwał trochę.
Typical behavior for someone with your condition.
Co, już nie żyjesz? Ta, już nie żyjesz. Uff, fuj.
Steinman, she said, I'm here to free you from the tyranny of the commonplace. I'm here to show you a new kind of beauty. I asked her, what do you mean, goddess? Symmetry, dear Steinman. It's time we did something about symmetry.
No, nasz kochany Steinman kompletnie ześwirował. A tam jest wieżyczka. Tam jest wieżyczka. No dobra. To się włamujemy. O, a to, o ile dobrze pamiętam, uruchamia alarm i zlatują się te małe robociki. I czasami, jak zobaczycie, specjalnie będę uruchamiał alarm, a potem hakował małe robociki. Ale to dopiero będzie później. No i mamy to. Zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. Jakiś przyjemny plazmid. Ryan Industries przedstawia najnowsze osiągnięcie genetyki bojowej. Porażenie zamieni cię w żywą cewkę Tesli, uderzającą prądem każdego głupca, który cię zaatakuje. Porażenie zapewnia poczucie bezpieczeństwa. No dobra, na razie to sobie zainstalujemy. Co tutaj jest dalej? Apteczka, apteczka, widziałem apteczkę. Przeszukamy sobie jeszcze te zwłoki. Okej. Wiecie co? Wydaje mi się, że będę już tutaj kończył, ponieważ minęła już ponad godzina, a nie chciałbym wrzucać więcej filmów, jeżeli chodzi o podział na odcinki jednej części. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że popłyniecie razem ze mną w tą piękną i klimatyczną linię fabularną, którą oferuje nam BioShock 1. Także trzymajcie się, do usłyszenia, hej hej!